Siema, z tej strony SkaRtiv, to jest ponownie z kamerą, w końcu mi się udało ustawić, plus yy, smogłem, yy, nieważne. Od długiego czasu jakoś tak J J mi kupił yy, jedną pewną grę, która zwie się Celeste. Celeste? Ce... Momencik.
Celeste.
Prawdopodobnie to będzie tego taka trochę seria, można powiedzieć. Yy, nie wiem, wszystko zależy, jak się ułoży. <laughs> E, ale czy będzie to bardzo nieregularne, ale, ale jakoś będzie. Na razie spróbujmy na klawiaturze. A, to pod C jest. Może na padzie. <laughs> Czemu tu jest jakaś gra zrobiona i dlaczego to ma... Stawiam, że ta czaszka to śmierci dziewięć tysięcy osiem... O co tu chodzi? <laughs> Nie grałem w tą grę, mogę to nawet na Steamie pokazać. Ona jest odpalona, zero czasu gry, w ogóle tego nie odpalałem. Ale no dobra, zrobimy nową. Bartek mi mówił, żeby zostawić... Zostawić nazwę, więc... Yy... Więc zostawiam nazwę. Nie wiem, jaka jest to różnica, ale... Ale pewnie się dowiem. <laughs> Why are you so nervous? I don't know. Maybe... Okej, grafika mi się podoba, ale już widzę, że znowu muszę ściszyć dźwięk. Wsadem nie chodzi, to, to ja chyba wolę na padzie pograć na razie, wiecie? Double jumpa tu nie ma. No, ale jest odbijanie się od ścian. Spodziewałem się czegoś takiego. Okej. Fair to know. Good to know. Okej, ciekawe w sumie to jest. O, dziadek, siema. O Jezu. <laughs> Nie spodziewałem się tego dźwięku. A nie, to babka, nie dziadek. <laughs> Powiem tak, ta twarz to jest ostatnia rzecz, jaką chcielibyście zobaczyć przed snem, przynajmniej tak to <laughs> wygląda. Ale wracając. We're almost there, is just across the bridge. Jakaś ścieżka. Come on about your driveway. The bridge collapsed and I nearly died. No, śmieszne, śmieszne.
Well, if an old bat like you can survive out there, I think I'll be fine. Put yourself. Celeste Mountain. Celeste Cel Mountain is a strange place.
Celeste.
Well, I've seen things. One of them is you. Your face is so so ugly. Uh, <laughs> yeah, you should seek help.
Stop it. Get some help.
Fairly said. Nawet tu się śmiejesz? A to stara prukwa. Dobra, yy, nieważne. <laughs> Ty! Nie! Halo! Many! Ale scam. To double jump, tak? Dash. X. Aha! A śmieszne. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, ja zawsze na, ja zawsze na PlayStation grałem i są różne oznaczenia, wiadomo. I X na Xboxie to jest kwadrat na PlayStation, a zawsze tak używałem to. Okej. Ale ładna grafika, to, to, to muszę przyznać. J J mi tą grę... To jest bardzo dobra rzecz. Przydatna, muszę przyznać. J J mi bardzo mocno polecał gierkę, bo on jest fanem pikselowych. On jest fanem retro gierek takich fajnych. I to tak przez długi czas. Nie wiem, czy ja tam miałem spaść na dół, czy co zrobić. A, to taki dash. Tonks. Truskawka, okej. No, w każdym razie J J jest fanem pikselowych gierek i gorąco polecam, że tak powiem. Aż w pewnym momencie mi ją kupił, bo była na promocji, więc... <laughs> Zaraz, bo ja mogę o tak zrobić. O, stonks, dobra. Także... O! Znaczy wszystko... A, wszystko spoko, ale ja nie mam bladego pojęcia, co ja mam robić tutaj i... Dlaczego to jest takie, a nie inne.
A, no jasne. Jezu, ja jestem, jestem naprawdę beznadziejny w tego typu gry. Jak, wi jak widać zresztą. <laughs> Dobra, i tutaj trzeba taktycznie zrobić. O, siadło, super. Dobra. <laughs> To miało być do góry, ty pierdoło. No nie, nie rób tak. Okej, dobra. To rozumiem, że ja... Właśnie. What are you suppo... Ale scam. Co to miało być? No dobra. Pewnie tutaj jesteś gdzieś. Eee... Może ja mam się dostać do ciebie tędy? Aha, no! <laughs> Oczywiście, że tak. Także mogło być inaczej. Okej. A, dobra. To jest... Już wiem, jak to zrobić. A, dobra, czyli te niebieskie, te niebieskie włosy mi wskazują, kiedy mogę używać tego dasha. No mi tak to rozumiem. Dobra. To będą bardzo ułomne nagrania, bo, bo jestem taką pierdołą w takiej gry, że... No nie! Swoją drogą bardzo dawno nie było filmu z kamerą. A myślę, że do tej gierki to będzie akurat idealna rzecz. Dobra, super. Mm. No, akurat zapominam o tym daszu. Dawaj do góry. O! O, to interesujący fakt. Mam cię, dobra. Wziąłem cię, błagam, powiedz ci, że wziąłem. Wziąłem, dobra. <laughs> Tak? Nie ma jej tam? Nie ma, dobrze. Eee, czyli skoro tak, to muszę tu. Okej. Dobra. Nie idzie najgorzej. Tylko ta gra jest... Eee, co ja tu mam zrobić? Bo raczej tędy nie przejdę, co? I pewnie mam iść tamtędy najpierw. Ta gra ma jakąś historię, czy... Ona jest o taka o po prostu, <laughs> jako platformówka? Ale... A, okej, to mi zwraca.
Się da wejść? Nie da się. Mi zwraca jump boosta, jak znaczy można powiedzieć. O Jezu, okej, dobra. Blisko, a jednak daleko. Okej. Tu coś jest? To są jakieś ukryte rzeczy, czy nie? Nie wiem, a tam jest coś. A tam nie mogę wejść. Znaczy ja, ja nie mam zamiaru robić tej gierki na, nie wiem, jakieś sto procent czy coś tego typu, no bo... No właśnie. Bo... Bo to jest tak, jakby próbować robić wszystko w Geometry Dashu. Znaczy może przesadzam, ale... <laughs> Ty! Jak możesz? Ale na pewno nie będę wtedy zbyt bardzo zadowolony, dlatego jakoś nie reflektuję na coś tego typu. Dwa, dobra. Teraz tu. I tu. Okej, rozumiem, że miałem iść tędy. Bo tu jest ta. Eee... Aha. To mam nie wyskoczyć. Okej. Okay. <laughs> Ja to mogę wytajmować. Prawie siadło. Dobra, to wybija ostro pod koniec. Nie tak? Mocno wybija pod koniec. Okej. Siadło. Gituwa. Teraz tędy. Eee, w dół jak spadnę, to pewnie zdechnę. Oczywiście. Nie to miałem na myśli, żeby... Kurna! No nie wierzę. Ja zdobędę tą truskawkę. Nie ma opcji nawet. I... No kurde. Can you just do this? <laughs> No ty dziadzie! Ja ją zdobędę. Ja ją zro... No nie! Mam cię. Jest. Okej. Mam truskawę. Jest gituwa. Eee... Że co? Mam cię! Zarąbiście. Dobra. Jakoś to siadło. Eee... Że o tak? Tam się da zejść, tak? Nie, to jest w innym miejscu w ogóle. A jakby mnie to... Właśnie.
Czyli? A tu coś jest? Kolejne przejście. Ale którędy ja mam iść? Bo tutaj nic nie jest powiedziane i tak nie bardzo rozumiem. W tym przypadku. No, jasne. A, no to się nie tego. Dobra. A ja ją mogę zrobić, zdobyć, okej. Mam cię? Mam cię, dobra. Eee... Okej, na pewno nie tak. Tu. Eee, raczej, raczej miało być inaczej. Okej, czyli tak. I teraz tu. Trochę szybciej. Okej, wyszło. Tu nie ma double jumpa! <laughs> eee... No i nie bardzo. No właśnie. Eee... Oczywiście, że tak musiało być. To samo, no. Tu, okej. Okej, jestem. Teraz tu. Puśćcie. Łap się, łap się, łap się. Miałeś się złapać. <laughs> Okej, dobra. Już działa. I teraz tu. Dobra. Ja rozumiem, że tam, z tamtej strony ominąłem truskawkę. Ja mam to inaczej rozumieć, bo tak za bardzo nie wiem. To wywala do góry jeszcze, no serio? No ty dziady go. Tak się nie robi. Tak tym bardziej. Okej. Może tu nie mogę zejść. <laughs> Ale dobre, to... Eee, zaraz, co? A, czyli to ma spaść, tak? Okej. Czemu tu są...
Ale ta gra jest perfidna. Teraz jak się puszcza, no to ja w ogóle nie polecę. What the heck? To było Celeste, przynajmniej, ty, czy Celeste, czy jak to tam... No, oto.
Celeste.
Widzimy się w następnym filmie. Dzięki za oglądanie. Najprawdopodobniej właśnie z tego. A to się zobaczy. Najpierw muszę ogarnąć, jak to zrobić. I, i jak to działa. <laughs> Także no. Yy... Nie ma.